Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie Realme G T kontra Xiaomi Mi jedenaście T Pro. W obu smartfonach Snapdragon osiemset osiemdziesiąt osiem, w obu smartfonach osiem giga ramu, oba wpięte do tej samej sieci. Sprawdźmy, który jest szybszy, który lepiej odpala aplikacje, lepiej odpala gry, lepiej zarządza ramem w tych tematach, więc cóż, lecimy. Allegro. No, bym powiedział, że raczej Xiaomi. AliExpress. No, klasycznie jakieś reklamy, ciężko coś ocenić. Ceneo, Remis, Galeria. O, tu jeszcze nie mam cykane fotki, to nie zobaczymy. H B O Go. No, minimalnie może Xiaomi, ale bardzo. Polsat Box Go. Tutaj widać, że Realme. Jak dojadę kropka p l. Jak widać. Mapy. Tu bardziej chyba Xiaomi. Player kropka p l. No, remis. O L X. Tutaj szybciej. Pyszne kropka p l. No, chyba Realme troszkę bardziej. Glovo. No, chyba tu. Sklep Play. Praktycznie remisowo. Spotify. Dla Xiaomi. TapTalk. No, chyba Realme troszeczkę szybciej. TripAdvisor. No i tutaj, no, nevermind. E, jedziemy dalej. Twitter. Xiaomi. Uber. No chyba tu Realme. Wykop. Minimalnie Realme. YouTube. Tu chyba szybciej. Praktycznie różnice prawie żadne. Raz jeden, raz drugi, więc no widzicie, naprawdę turbo szybkie telefony. Sprawdzamy RAM, co zostało w ramie. Obu jest osiem giga, ale tu już widzicie w Realme brak. Tu mamy w obu. Tu też Ceneo się restartuje w Realme. Tutaj też galerie doczytywane. H B O Go. O, tu. No, Realme G T nie za bardzo dobrze zarządza ramem, jak widzicie. osiem giga, a dużo aplikacji jest poza tym ramem. No, co widać? No, Xiaomi lepiej. Praktycznie wszystko z ramu wychodzi. Glovo w obu smartfonach, jak widać, często się restartuje, to norma. No, Spotify też tylko w Xiaomi, tu w obu. No jakby wyjście nawet z tego ramu, dotykam bardziej, to widać szybciej działa. No teraz akurat w Realme to jeszcze w aplikacji, no ale no tutaj na RAM bym postawił bardziej na Xiaomi. Dobra, wyczyśćmy wszystko. Oczywiście nie wiem, czemu zawsze Twitter zostaje, trzeba ręcznie go zabić w smartfonach Oppo podobnych. No to dobra, jedziemy z grami. Co będzie w przypadku gier, który lepszy, szybszy? Lecimy. Asphalt dziewięć. Xiaomi czy Realme?
Realme. Dobra. Temple Run dwa. Xiaomi, już nawet nie czekam na animację. Wild Rift, czyli League of Legends. Przy okazji macie jasność na maksa w obu smartfonach, możecie popatrzeć. Kwestia ekranów. Tu szybsze Xiaomi. Dead Trigger dwa. No minimalnie chyba szybciej w Realme. Unkilled. Xiaomi. Call of Duty. Nie lubię takich gier, co się tak strasznie długo otwierają. Chyba minimalnie Xiaomi, ale praktycznie tak samo. World of Tanks. No czekamy, czekamy. No tutaj troszkę szybciej. Już nie czekamy na koniec tej animacji. Widać było. Super Mario Run. Minimalnie Realme. Angry Birds dwa. No Xiaomi szybsze, widać. Real Racing trójka. Jak to nam wyjdzie? No tutaj coś Realme chyba. No troszkę w innym momencie odpalania, no ale widać, że szybciej. Dobra. P U B G Mobile. No i kto szybszy?
Realme. Nienawidzę. Nienawidzę gier, które ci wymagają poklikania na początku. To jest wkurzające w tym tytule. Ark Survive Evolved, może dlatego w niego nie gram w ogóle. Jest tylko do testów. No i tu szybciej Realme. No mam wrażenie, że w tych gierkach troszkę coś Realme lepiej chyba ogarnia. Zobaczmy RAM w przypadku gier. No pierwszy tytuł Restart w obu. Częsta przy-, przypadłość Asfalta dziewiątego. Temple Run dwa trzymany tylko jest w Xiaomi. LOL. LOL jest w Xiaomi, w Realme nie ma. Gdy, co ja tutaj robię? Nie tak, nie tak. Dead Trigger dwa no jest w Xiaomi, w Realme nie ma. Unkilled to samo. Call of Duty to samo. World of Tanks. No tu Realme naprawdę, naprawdę nie widać, żeby ten smartfon miał osiem giga ramu, jeżeli chodzi o speed testy. Naprawdę. Lipka. No coś tutaj nie ten, nie zagrało z tym softem. Prawda, słabo. A jest na najnowszym oczywiście P U B G. To samo. Ark. Tu w ramie, tu poza. No cóż, no wydajnościowo bardzo zbliżone. Może czasami któryś jeden szybszy lub gorszy, ale RAM no w Realme to tragedia. Jak na osiem giga ramu praktycznie nic tam nie siedzi, no więc zdecydowanie z tej strony wybrałbym chyba Xiaomi. Zresztą mam wrażenie, że zdecydowanie jest jaśniejszy ekran, bardziej mi się podoba. No cóż, tyle. Tyle odnośnie porównania tych dwóch smartfonów. Realme G T, Xiaomi Mi gdzieś jedenaście T Pro, oczywiście Play Store, link są tutaj, dzwonek, subskrypcja na dole. No i cóż, na dzisiaj tyle. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło, hej!